Siema widzowie, dzisiaj pokażę wam, jak wyglądają prawdziwe Fabianowice, ale w Minecrafcie, takie, że tylko ja mogę zagrać, nie inni, tylko ja. Właśnie wam teraz to pokażę za niedługo. Nie jest tak dużo rzeczy dodanych. Przypominam, że to będzie w kresie. To jest mój taki ulubiony mój biom. Nie chciałem w takim normalnym, a nie w netherze. No i co? Pokażę wam, jak wyglądają um, Ultra-Fabianowice. I to będzie dopiero budowane. Na początku, co zbudowałem, to ten dom. Mogę wam pokazać. W środku mieszka dwóch villagerów. Nie wiem, czy zostali pożarci przez Endermanów. Przypominam, że nie ma smoka, bo został zabity przeze mnie i nie chcę wam tego spoilerować takimi obrazkami. To to. Nieważne. Tutaj mamy teleport do normalnego świata, ale ja naprawdę teraz nie chcę. Patrz, o, o, dużo rzeczy dostało dodanych. Czemu ten bałwan? Bo jak ktoś mi tu kradnie piasek, to musi być bałwan. Ale dodałem też wodę, żeby też trochę nie zabierali. Zauważyłem, że zabierają tu piasek, dlatego dodałem tu bałwana i dodałem tu też może zagrodę, żeby też trochę mógł tylko być tutaj. To jest rudnik. Czerwona strefa oznacza ci, co nie umią pływać, do maksymalnej tu mogą do tej linii czerwonej. A do co umią pływać, to jeszcze tutaj mogą. Dalej nie, bo tu dziura jest. Takie pomyślane. Tutaj dałem dwa niki. Yy, no i to, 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 to. Te, to będzie budowane, to będzie wieżowiec, to będzie takie wielkie rzeszok. Ja będę co chwilę to budował. Coraz wyżej, coraz wyżej. To po prostu dodałem, bo chcę mieć tu też trochę. Pomyślę. O! Chciałem dodać dwa, dwóch rzeczy. Y, tu mamy dom. Tu mamy tą buźkę. Jak będzie mi się nudziło, to mogę sobie. Albo jak w, po prostu wejdę na serwer.
Chciałem zagrać panie Janie, ale ja trochę nie umiem. Dobra. Co dalej? Panu mówię, kradną, kradną jak najęci. I wiecie co? Ja wiem, co zrobię. A bo tu bałwan chodzi, widzę. Dlaczego tak woda jest dziwnie zbudowana, nie wiem. Ale ja muszę zrobić tak. To tak nie może wyglądać. Ja tu muszę trochę miejsca dać dla bałwana, bo ten mi kradnie. Nie wiedziałem, że Endermany też lubią yy, piasek brać. To jest denerwujące. Ale spokojnie, Fabian wie, co zrobić. Żeby nie kradnęli te lamusy, kurde. Ja rozumiem, że brzydko buduję. Może Fabianowice nie są to tak najlepsze. Kiedyś byli lepsze. Byli takie ogromne, jeszcze większe niż jakieś Wojanowice. I szybciej powstali. I w ogóle. Dobra. Teraz dodam bałwana. Z nożyczkami, bo tak. I piasek teraz. A piasek chyba tutaj jest. O, tak. Piasek. Pokażę wam, jak zbudować prawdziwego bałwana. Zero, bez patyk. Okej. Czekaj, czekaj, czekaj. O! A to ten bałwan jak sobie chodzi. Sobie, albo nie, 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 nie. Nie, nie, nie. Sorry, bałwanie. Czyń honory. O kurde, na hita. No sorki, ale on mi śnieży trochę teren, a ja tak nie chcę. Może tu śnieżyć.
Jak on wyszedł? Nie, ja muszę zobaczyć, jak on wszedł tu. Nie no, on ma jakieś moce. On ma jakieś supermoce, kurde. Ma supermoce. I gwarantuję. Aha, tak. Rozumiem. Trzeba większe mury zrobić. Awanturę. Nie wytrzymam. Bałwany, czemu tak? Czy on, oni po prostu wystraszają ich? Nie, ja muszę zaraz ich zabić, bo mnie wkurzają już. Spokojnie, formie wszystko pod kontrolą. Pewnie przez to, kurde. Teraz zobaczymy, jaki talent będziesz miał. Jeszcze tu dodam. Spadaj, kurde, bo mnie wkurzasz już te endermanie, ty. Kurde. Ja nie wiem, jak oni mogą moby takie wchodzić po takich klockach, to ja nie wiem. Nie widziałem, ale dzięki, że po... Dzięki nimi teraz wiem, jak oni tu weszli. Trzeba trochę to powiększyć. Wtedy na pewno nie wejdą. A jak nie, to oni mają jakieś supermoce, nie wiem, jak oni to robią. O! Tak w sumie też możesz. Dobra. No super. Golema? Nie no, golema. W sumie to lubią tak strażnicy mieć golema. To bądź, możecie mieć golema tam, ale jednego. Żeby był pokój tutaj trochę. A tutaj bałwany się bardzo przydadzą. Jeszcze dałem tory od tego do miejsca, gdzie zabiłem smoka trochę. Znaczy, nie zabiłem. Zabiłem w sumie tu yy, łóżkiem. I bez, bez niszczenia tego, nie? Bo po co? Po co, nie? Nie wiem. Napiszcie w komentarzu, jak zrespić smoka. Please.
Tylko nie wiem, czy smok czasem będzie... Na pewno chyba nie zniszczy mi... Nie wiem, czy zniszczy mi ten domek drewniany. Ale... Po prostu. O nie. Ty! Uciekaj. Ech, trochę spokój, nie, Enderman? Ale oni nie mają co robić, dlatego mi kradną, kurde. Ja zabiję, jak mi będziecie tak wkurzać. Dobra, sobie pójdę sobie po dywaniku. I wziąb na bombę. Nie no, ale ogółem to jest tak. Mamy to. Tu będzie wielki wieżowiec. Tu będzie dom. Albo to będzie po prostu raj dla Endermanów, bo oni lubią po prostu brać piasek. Tutaj będzie... No i git. No i chyba to jest wszystko, co lubią. Ja jako nie wiem, jak się respi. I myślę sobie jeszcze, żeby zrobić nieskończoną taką drogę. Nie wiem, z tej strony. No i tak wyglądają Ultra-Fabianowice. Tutaj mamy dom. Nie wiem, czy mój. Na razie sobie dałem taki podstawowy dom. A nie widzieliście trochę... A widzieliście, co było w środku? Nie wiem pokazać. W środku jest Enderman. I patrzę się w ścianę jak down. U góry mam... Ej, co ty na mnie warczysz? U góry mamy... Tak, trzeba trochę ściszyć. Ym, u góry mamy lampę. Tak po prostu, żeby było światło. To, żeby po prostu villagerzy tu przychodzili, ale widzę, że nie przychodzą. Nie lubią mnie. A gdzie pozostali fa... Nie ma. Nie ma Fabianowiczanów. Nie ma villagerów totalnie. No byli. O. To jest ten. O, to jest pierwszy villager. Pierwszy villager w ogóle z Fabianowic. Dlatego go nie chcę zabijać. A drugi był taki zielony i ja nie wiem, gdzie on teraz jest. Oni, a, aż tak daleko oni są? Oni serio nie chcą mieszkać.
No i tak wyglądają Fabianowice. Ultra. Że będą lepsze. Tak po prostu wyglądają obecnie. Tutaj się kłócą. Ja nie wiem, co się dzieje. Tu mamy wodę w ogóle. Ej. Te. Nie wiem. No i lepiej, żeby sobie jeszcze coś zasadzić, jakieś rzeczy do jedzenia. Nie wiem, czemu mi woda znika. Pewnie mi ukradają wodę lub, nie wiem, piasek. A najbardziej, co oni ukradają, to piasek. Nie mają co ukradać, to ukradają właśnie to. Dobra. Już, już myślałem, że uciekłeś. Jak oni wchodzą, to weźcie tu trochę porządek dajcie, no. Tylko nie chcę, żeby trochę miał lagi. Trochę nie chcę, żebym lagi miał. No. No. No i git sprawa. No i tu dalej nie możemy, bo tu już mamy dziurę. Chyba że tu już byśmy też mogli się kąpać. No i nie wiem, co dalej dodawać, widzowie. Piszcie w komentarzach, co tu jeszcze zbudować, tylko nie jakieś chore rzeczy. Po prostu. Może tu wieżę, jakby... Może tu coś bym w środku dodał, nie wiem. Nie wiem, więzienie dodawać, czy co, nie wiem. Piszcie w komentarzach, co dodawać. Tylko ja bym zbudował na razie tu, bo tu jest na razie trochę miejsca jest. A tu bym zbudował jeszcze takie nieskończone taką drogę tam. Może jakaś wyspa by tam trafiłbym. No i jeszcze co chciałbym wam pokazać, to jeszcze spawna. Ale nie wiem, gdzie on teraz jest, ten spawn. I trochę szybko. To chyba nie tu. Po prostu spawn. A na dziesięć lajków pokażę wam y, świat, ale na zewnątrz. Czyli poza netherem. Jak ja wiem, gdzie jest, odzyskuję te Ultra-Fabianowice. No, żeby tam wejść, to widzowie bardzo trudno. Naprawdę. Musicie tyle rzeczy zrobić. Podpowiem. Pierwsze, to musicie, wiecie, znaleźć ten kres.
I to jest... I przypominam, że ja, ja gram na starym telefonie. To nie jest na nowym. Bo chcę po prostu też trochę zagrać na nim. To wszystko z tego odcinka. Na razie. No co mi kradniesz piasek? No ja nie mogę. Nie, za to kill. No gdzie ty się tyle... Widzicie? I tacy są endermani. No ja nie mogę. No kurde, teleportuję się. No i tak będę musiał cały czas znowu wkładać tutaj piasek. Dobra, jak zrobicie jeszcze tak raz, to w środku też będę dawał piasek. I będziecie wytracić swój ląd. A nie ja. I po co oni to robią? No, nie wiem. Nie wiem, czy ten atakuje. Ty! Ej, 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 a ja tak nie chciałem, żebyś tak robił. O jest, widzicie? To jest zielony villager. Muszę go rozwalić, bo tylko przeszkadza. Zabija tych endermanów. Tego nie chcemy. Tu mamy um, villagera. To jest drugi villager na całym świecie. Jeszcze pierwszy niż te niebieskie T T T. Te z lamą. Ale te z lamą też są spoko, bo są blisko tego domku. I dodałem te bloki, bo mi podoba się te bloki. Pomyślałem, żeby, bo to mi się przypomniał, że na, jeszcze netherite mogę jeszcze trochę. Czy wiecie, o co chodzi? No ale widzę, że jeszcze nie. Dobra. Widzowie, to na razie wszystko z tego odcinka. Na razie i no, pa pa.